Cześć, witam się z Tobą serdecznie, Kamila Hill. Ponownie łączę się z Homer Glen, z mojego home office. Sypialnię wybieram ostatnio, chyba tutaj mi najbardziej światło służy na moje live'y. Nie ma słońca w Chicago, słuchajcie, ale to nic. Trzeba sobie czasem świat malować kolorami po to, żeby było nam weselej, prawda? I ja dzisiaj mam dla Was niespodziankę, także jeżeli jesteś tutaj albo obejrzysz ten live nawet po czasie, to koniecznie mi napisz, skąd jesteś, skąd się łączysz. Ja już gościa swojego zapraszam i łączę się, żeby nie tracić czasu, ponieważ jesteśmy lekko spóźnione, ale tak to czasem jest, słuchajcie, będziemy o tym mówić, o tym czasie. Cześć Marta, witam cię serdecznie, słyszysz mnie?
O, widzisz mnie już. Cześć Kamila. Przepraszam za spóźnienie, moja wina.
Cześć. <laughs> Nic nie szkodzi, słuchaj, nic nie szkodzi. To będzie, do tego nawiążemy też za chwilę, mam nadzieję, z tym czasem, jak to jest, bo network marketing to jest nasz temat dzisiaj.
Tak.
Będziemy obalać wspólnie mity na ten temat, dlatego czas też jest taką troszkę chyba tutaj takim mitem, bym powiedziała, żeby to też obalić, za chwilę o tym powiemy.
Aha.
Ale słuchajcie, jeżeli tylko jesteście zainteresowani tym tematem, network marketingiem, bo to jest dosyć popularny temat przez ostatnie 2-3 lata i no, jest to temat na topie, także nawet jeżeli nie jesteś zainteresowany network marketingiem, a może masz wśród siebie w swoim towarzystwie bliskim, rodzinie czy znajomych osoby, które się tym zajmują albo chcą zająć, a tobie jakoś jeszcze wciąż nie bardzo ten temat pasuje, bądź masz jakieś nieprawidłowe informacje, bo to też jest kwestia właśnie wyedukowania się na ten temat, to po to dzisiaj jestem tutaj ja z moim specjalnym gościem Martą Omahel, naszą liderką tutaj w Stanach i w całej, całej północnej Ameryce. Dlatego jest mi bardzo miło, Marto, że się pojawiłaś dzisiaj. Cześć, witam cię serdecznie.
Dziękuję i dziękuję za zaproszenie.
Nie ma za co. Słuchajcie, Marta, ja tak tylko krótko powiem, tak żeby tutaj nie przedłużać, bo historia Marty jest bardzo interesująca, ale jest dużo materiałów na ten temat na jej profilu własnym. Do tego też Was zapraszam tam, żeby się do tego odnieść, ale dzisiaj będziemy mówić na temat network marketingu, ponieważ obie się tym zajmujemy. Ja tak naprawdę dzięki Marcie właśnie jestem w tym całym właśnie tutaj pięknym otoczeniu wszystkich networkowców i chcemy Wam powiedzieć dzisiaj parę rzeczy na ten temat, co to w ogóle jest ten network marketing i dlaczego ten temat jest wciąż jeszcze tak bardzo niefortunnie oceniany, bym powiedziała, bo są mity z przeszłości, sprzed wielu, wielu lat, kiedy to był taki temat bardzo akwizycyjny, bym powiedziała, i były różne nielegalne formy network marketingu, które teraz nie mają prawa funkcjonować, więc wszystko, co słyszycie gdzieś tam dookoła o jakichś cudach, wiankach, to będziemy dzisiaj na ten temat mówić.
Tak.
<laughs> Marta, powiedz mi, kochana, network marketing, Jak ty zaczynałaś, a zaczynałaś już dosyć dawno, prawda? 10 lat temu? To jest 10 lat temu.
Tak. Tak.
Czy ten temat był dla ciebie właśnie taki bardzo jakiś nowy? Czy też już słyszałaś coś na ten temat? Jakie były twoje spostrzeżenia na początku, jak tylko ty dostałaś hasło współpracy z network marketing?
Więc ja zapoznałam się z network marketing około 10 lat temu i było to zupełnie coś dla mnie nowego. Ja nie słyszałam, że w ogóle można w taki sposób pracować. W ogóle nie wiedziałam, jak się tak pracuje, ile można <laughs> zarobić, ile czasu muszę poświęcić w to. I było to zupełnie coś nowego dla mnie, ale byłam również bardzo zainteresowana takim stylem pracy, gdzie ja mogę sama sobie decydować o tym, gdzie pracuję, z kim, ile zarabiam, więc to było takie bardzo takie inviting. <laughs> No, takie kuszące, dokładnie, kuszące.
Dokładnie, takie kuszące, prawda? Kuszące. Możliwość zarabiania, bycie własnym szefem.
Tak.
Wiadomo, że to są takie rzeczy, o które chyba każdy by pomarzył, każdy chce.
A każdy chce, no nie? Tak.
<laughs> Dokładnie.
Dokładnie, więc nic nie wiedziałam za bardzo, na czym polega faktycznie ta profesja, ale byłam otwarta na to, co ta profesja daje i dlatego tak naprawdę zagłębiłam temat.
Super, super. To może przejdę od razu do pierwszego mitu, bo słysząc network marketing czy MLM, marketing wielosieciowy, pierwsze co słyszymy, o, piramida, kolejna piramida, tak? To jest właśnie pierwszy mit, który musimy obalić tutaj, Marta, dzisiaj chyba tak oficjalnie razem, bo to już czas.
Tak, to już czas.
<laughs> Jak to jest z tą piramidą?
To jest bardzo częste pytanie właśnie. O, to taka piramidka, tak mówią zazwyczaj osoby. To taka piramidka.
Mhm.
No, nie dziwię się, że tak ludzie myślą, bo to jest tak przenoszone już latami, no nie, że to jest taki styl piramidki, patrząc faktycznie na kształt tej piramidy, czyli takiego trójkąta.
Tak.
Tyle, że w dzisiejszych czasach, faktycznie już w dobie internetu, gdzie mamy YouTube, gdzie mamy Google, można naprawdę wartościowe informacje zasięgnąć, które mogą kogoś edukować. Bo dawniej tego nie było, prawda? Dawniej było bardziej to takie metodą pantoflową, kto coś powiedział, to tak szło. I tak ktoś powiedział, że to jest piramida nielegalna i to tak poszło i tak dalej idzie sobie, no nie? Tyle, że fajne jest właśnie to i dlatego chyba wydaje mi się, że tak mocno rośniemy w network marketing teraz, bo każdy może sobie poczytać, że to nie jest piramida, albo dlaczego to nie jest piramida, albo jaka jest różnica pomiędzy network marketing a piramidą.
Dokładnie.
Faktycznie jesteśmy w kształcie piramidy, w trójkąta, kształt trójkąta, ale pomyślmy sobie, co nie jest kształtem trójkąta.
Pomyślmy sobie, co nie jest kształtem piramidy w dzisiejszym czasie. Pomyślcie same o szkole.
Bardzo, bardzo dobry temat.
Jest szkoła, prawda?
Mhm.
Jest też trójkąt, jakby nie było. <laughs> Nie będzie kwadratu tam, jest trójkąt jak nic.
Jest pan dyrektor szkoły, są wicedyrektorzy, jest sekretariat, są panie nauczycielki, są woźni, są wszyscy dyżurni, prawda? I to tak idzie w dół, w dół.
Uczniowie i jeszcze później rodzina.
Mhm.
No, trójkąt jak nic.
Jak nic.
Zobaczcie nawet na Kościół. Tak samo jest papież, arcybiskupi, biskupi, księża, później są wierni. No, jak nic.
Wszystko ma kształt, słuchajcie, piramidy.
Wszystko ma kształt piramidy, tylko za bardzo o tym się nie mówi, ale jak słyszymy o biznesie w stylu MLM, no to wtedy tak po prostu wchodzi nam do głowy o piramida.
Tak.
Jak myślimy o szkole, no to nie myślimy o piramidzie, a tak naprawdę jest tak samo w kształcie piramidy.
Dokładnie.
To samo nawet na przykład Kamila z Home Depot sklepem. Popatrz sobie. Jest jeszcze jeden główny tam założyciel, no nie? Później są jacyś tam superwizorzy, może menadżerowie, superwizorzy, no nie?
Mhm.
I później są również osoby tak jak my, czyli klienci, którzy idziemy do sklepu, też jak nic, wypisz, wymaluj kształt piramidy. Ale najłatwiej, żeby obalić faktycznie tą piramidę raz na zawsze, jest to, że jeżeli by wystąpiła piramida, jest to coś nielegalnego, to zazwyczaj jest obrót pieniędzmi tylko, nie ma produktu, jest brak produktu. Czyli jeżeli na przykład ja ci mówię, hej Kama, chodź, daj $100, no nie?
Mhm.
I zainwestujemy to, mamy super biznesik. I ty nie masz produktu, a ty inwestujesz na przykład $100 i to ma się rozmnożyć przez inne osoby, to to jest piramida, to jest nielegalne. Od tego uciekamy, nie chcemy z tym nic mieć do czynienia. Nawet nie wiem, czy takie istnieją w dzisiejszych czasach, tak szczerze mówiąc.
Ja nie słyszałam. Ja jestem tylko 4 lata w networku i network marketingu i ja nie słyszałam, nie spotkałam się, żeby nawet mi ktoś dał przykład takiej właśnie nielegalnej piramidy, a mimo wszystko cały czas się o tym mówi.
Aha. No, ja też nie spotkałam się.
Mhm.
I drugi taki ważny aspekt co do piramidy, to jest to, że no po pierwsze mamy, że to nie jest piramida, to jest to, że mamy produkt. Produkt normalnie jest w obrocie, tak jak w każdym innym sklepie. Potrzebujemy znaleźć, sprzedać ten produkt i dzięki temu my również zarabiamy. I bardzo ważna rzecz to jest ta, że w piramidzie zawsze tak myślimy, to jest też taki zabobon, bym powiedziała, że góra zarabia, a dół tylko pracuje na górę, no nie?
Tak.
Czyli wy robaczki tutaj wchodzicie do biznesu i będziecie na mnie pracować, no nie? Ja nic nie będę robić, i nigdy mnie nie dościgniecie i tak, i tak. I to jest też nieprawda.
Dokładnie.
Przerwę ci właśnie tylko na sekundkę, nawet z tą szkołą. Taki uczeń dyrektora nie przeskoczy za szybko, dopóki się nie wyedukuje, prawda, nie zrobi nie wiadomo czego, żeby no, nigdy nie uczeń nigdy nie będzie dyrektorem, bo będzie tylko uczniem, prawda?
Tak.
Chyba że właśnie wyrośnie, będzie się edukował i kształci swoją szkołę gdzieś tam założy, czy nawet będzie się starał stanowisko dyrektora wyższe, po prostu no to wtedy tylko w takim momencie może. Więc tu właśnie jest tak jakby połączenie mojego drugiego mitu, ta góra zawsze zarabia, a dół nie ma na to szans, że tylko pracujemy jak te mróweczki.
Mhm.
To właśnie też jest na twoim przykładzie takim bardzo ewidentnym tutaj u nas już, no ci, co ciebie znają i są w twoim otoczeniu, to wiedzą dokładnie, znają twoją historię, znają twoje efekty i jak to wszystko prężnie poszło, prężnie. Zajęło to czasu, ale jak skoczyło na ten odpowiedni obrót, to po prostu poszybowało w górę niesamowicie i ty przeskoczyłaś zarobkami jakby swoją górę w ten moment.
Tak. Tak. Sobie, którą tam z kolei. <laughs> Ale i faktycznie tak jest, więc ta różnica pomiędzy piramidą a MLM-em, dlaczego MLM nie jest piramidą, to jest to, że jeżeli dzisiaj zaczniesz pracować i włożysz swój czas i energię i weźmiesz się za to poważnie, to ty spokojnie możesz przeskoczyć osobę wyżej niż ty. I to jest właśnie fajne, że wcale tak nie jest, że tylko góra zarabia, a dół pracuje, bo u mnie typowo pokazuje, że potrafiłam przejść obrotem moim górę. <laughs> Także
Dokładnie, dokładnie. Właśnie to jest ważne. To jest tak niesamowite, bo to aż, wiesz co, to jest tak, ja może tylko nawiążę do tego, że ja jeszcze znam Martę nie tylko przez Forever, nie tylko przez firmę networkową, ale znamy się wiele, wiele lat.
to jest...
Poznałyśmy się na samym początku mojej przygody z Ameryką przez wspólnych znajomych. I ta, słuchajcie, nie ma przypadków, bo widzicie, nasz kontakt może też się urwał przez jakieś tam lata, prawda, ale później cały czas dzięki właśnie social media, które no rosły, zasięg social media po prostu, sami widzicie, wszystko żyje wokół social media w dzisiejszym świecie, aż czasami trochę przerażające, ale taka jest rzeczywistość, słuchajcie, takie są realia, więc dzisiaj jak jesteśmy na social media i nie przejmujemy tego na następny level, czyli przeskakujemy na następny poziom, żeby na przykład użyć tych social media nie tylko po to, żeby odnajdywać znajomości, ale też, żeby właśnie zarabiać, żeby budować swój dodatkowy dochód, prawda?
Mhm. Tak.
Ale tu szybciutko jeszcze, bo ja lubię zbaczać z tematu. Przez to, że właśnie znam Martę przez tyle lat, to doskonale wiem, jak wyglądało jej życie te paręnaście lat temu, jak pracowała, co robiła, jaką była osobą, prawda?
Mhm.
Zawsze była otwarta do ludzi, zawsze byłaś uśmiechnięta, zawsze byłaś wesoła w naszym towarzystwie, zawsze lśniłaś, zawsze miałaś swoje marzenia o byciu modelką w Ameryce, a chociaż wtedy, jak ja cię już poznawałam, to ty już miałaś pierwsze dziecko w drodze, Maję, ale i tak zawsze miałaś takie fajne właśnie podejście do ludzi, tylko nie byłaś może taka jeszcze super śmiała i czego cię właśnie za co ja Cię podziwiam, bo obserwuję przecież Ciebie bacznie przez te całe już teraz 4 lata, to jak skoczyłaś na właśnie otwarcie na social media, to przerobiłaś takiego, wiesz, jak to się mówi, takiego pięknego motyla, żeś urosła, pewnego siebie.
Aha.
Jak obserwuję to na Twoim przykładzie i widzę inne dziewczyny z naszej grupy, nawet na swoim przykładzie, jak widzę, jak wskakujemy tutaj i się uśmiechamy i mówimy po prostu otwarcie, jak jest, słuchajcie, bo tutaj nie ma żadnej ściemy, że tak powiem, potocznym językiem. My po prostu naturalnie podchodzimy do tego biznesu organicznie, bo tak to powinno wyglądać. Wszystko, co jest nieorganiczne w network marketingu, to po prostu jest złe i być może, jeżeli macie takie doświadczenia z tym, to po prostu dalej się wahacie, że to nie dla was, że to być może przerasta wasze możliwości, prawda?
Tak.
A tak naprawdę wszyscy zaczynamy tak samo w tym network marketingu.
Tak. Nieśmiałe, nie wiemy, jak to będzie wyglądało, nie wiemy, czy tak naprawdę nam to wyjdzie, co inni powiedzą, czy to w ogóle jest dobry pomysł, no nie? Każda jedna z nas tak zaczyna, naprawdę, naprawdę. I to jest proces, żeby poprzerabiać sobie trochę w głowie, żeby dojrzeć, żeby wzmocnić się i no, ta praca pozwala każdej osobie właśnie doświadczyć tego. I ja to widzę również też na tobie, Kamila.
Dokładnie, dokładnie.
Jak ty się bardzo już zmieniłaś przez te 4 lata, naprawdę.
Ja wiesz, to dziękuję. Ja też cały czas nad tym pracuję oczywiście, ale dla mnie już teraz skoczyć na live to nie jest dramatem, tragedią. Ja się już nawet cieszę, jak wchodzę na te live'y, ale pamiętam moje live'y sprzed 3 lat, nawet jakbyście chcieli cofnąć, to nawet moja teściowa czasami mówi, że z uśmiechem na dzisiaj, dzisiaj z uśmiechem na ustach to mówi, ale jak wtedy mi mówiła, to mówi, że to było dla niej po prostu bolesne, żeby oglądać mnie na żywo.
No.
A ja też jestem otwarta do ludzi, też się nie boję ludzi, tylko że widzicie, tutaj jest taki mit właśnie, chyba bym poruszyła, może taki nie bardzo istotny, ale też wielu ludziom się wydaje, że potrzeba jakiegoś nie wiadomo jakiego doświadczenia sprzedaży, czy właśnie ogólnie wykształcenia, prawda? Tu nie potrzeba. To jest też mit. Tak naprawdę nie potrzeba jakichś wielkich szkół, żeby wyjść z rekomendacją danego produktu do kogoś innego, czy do koleżanki, czy do kogoś z rodziny, prawda, Marta?
Tak. Jak najbardziej. Tutaj w tej pracy, którą my wykonujemy, liczy się odwaga, żeby zrobić pierwszy krok do przodu i nie wymagać od siebie bycia perfekcyjnym w tym, bo nasza profesja jest inna niż na przykład profesja osoby, która sprzedaje domy. Dajmy na to, sprzedaje domy, bo my tutaj mamy tak prosto za zadanie pokazać tego systemu, tego stylu pracy, żeby się to zduplikowało. Czy ktoś ma edukację, czy ktoś nie ma edukacji, czy ktoś jest doktoratem, dajmy na to, no nie?
Dokładnie.
To ma być tak samo prosto pod każdego.
W innych profesjach takich tradycyjnych, dajmy na to, jak sprzedaż domów, jak ktoś jest real estate agent, no nie? No to te osoby muszą się wykazać wyjątkowością. Dlaczego akurat ktoś ma pójść do nich i wziąć tą osobę jako agenta, dajmy na to, do sprzedaży domów. Czyli musisz pokazać się naprawdę z takiej strony, może masz super wiedzę, może masz super doświadczenie już, no nie? A u nas wręcz odwrotnie. Tak, mamy to tak obrać i tak łatwo pokazać, żeby większość poszła za nami i żeby po prostu widziała, jak banalnie proste jest mówić o produkcie, który używasz, czy też o biznesie, który zaczynasz tak samo testować na sobie.
Dokładnie. Już ja tutaj tylko na swoim przykładzie powiem, że ja w pewnym momencie myślałam, że mi wykształcenie, które mam z Polski, ja mam tytuł inżyniera, i po prostu mi się wydawało, że mnie to przeszkadzało w pewnym momencie. <laughs> Ja za bardzo chciałam być właśnie perfekt, wiesz?
Naprawdę? No.
Ja tak miałam, wiesz, dlatego tu właśnie mówiłaś o perfekcjonizmie i to naprawdę nie to, że ja ujmuję wykształceniom, brońcie Panie Boże, bo to nie o to chodzi. Ja każdemu życzę, żeby się edukował w tej dziedzinie, w której pragnie, bo ja też jestem dumna z tego, że mam tytuł inżyniera, bo tyle zdążyłam ukończyć przed wyjazdem do Stanów, ale tak naprawdę tutaj właśnie nie trzeba takich właśnie nie wiadomo jakich skills, słuchajcie, nie wiadomo jakich umiejętności. Tutaj wszystkiego można się od podstaw nauczyć, tylko tak jak mówisz, odwaga jest potrzebna, taka determinacja i chęć zmiany czegoś w życiu, bo network marketing to tak naprawdę otwiera oczy szerzej, jak zaczynamy się bardziej przyglądać swojej osobie, bo to wszystko się od nas zaczyna, jak pracujemy nad swoją głową, nad tym, że tą pewność siebie właśnie zdobyć, jeżeli jej nie masz na tyle, aby po prostu ruszyć prosto z miejsca i być takim orłem naszym foreverowskim, że tak to mówimy, to naprawdę to się da przejść.
Mhm. Mhm.
To są kroki, do wszystkiego są kroki i małymi kroczkami powoli trzeba po prostu do celu dążyć. Jeżeli ten cel jest na tyle duży, że on cię aż przeraża, to wtedy zaczyna się twoja transformacja, bo ty pragniesz do niego dążyć tak bardzo i dzięki temu właśnie network marketing się świetnie, ale to naprawdę świetnie sprawdza. A Marta, jeszcze jeden mit z inwestowaniem, bo tak jak mówiłyśmy, tutaj wiadomo, network marketing, tutaj jest potrzebny produkt, żeby był obrót, prawda?
Mhm.
Nie sama wpłata, pieniądze, prawda, jakieś wpisowe, nie wiadomo co, cudawianki. Nie, ale jak to jest z tą inwestycją? Trzeba inwestować dużo, jak się niektórym wydaje, czy nie?
Mhm. To znaczy, u nas akurat w naszej firmie wygląda to tak, że są dwa sposoby rozpoczęcia takiego biznesu. Bo to jest, dziewczyny, biznes domowy. Po prostu, no, dla każdej osoby, która ma ochotę.
Sypialniany, kuchniowy, jaki chcecie.
Tak, tak, naprawdę. Naprawdę nie trzeba dużo. I ta inwestycja jest, można ją pokazać w dwie strony.
Możemy kupić, zainwestować sobie w pakiet startowy. W Stanach Zjednoczonych jest to około $330, tak do $500, zależy jaki pakiet sobie ktoś wybierze. Czyli $330 na rozpoczęcie biznesu online. Czy to jest dużo? Nawet jeżeli patrzymy pod Polskę, 1800 zł, niech to będzie 2000 zł. Czy to jest dużo, duża inwestycja, jeżeli patrzymy, co może ci ten biznes dać? No nie, bo założenie strony internetowej, kiedyś słyszałam, jak mówiłaś, po prostu wynosi 5000, a tu masz za darmo tą stronę i masz produkt i firma ci go sprawdza, testuje, analizuje, jeszcze wysyła tobie i twoim klientom.
I więcej, i więcej, tak.
Także to są śmieszne pieniądze na start, co jest dobre i niedobre. Ponieważ dobre, bo każdy może, można powiedzieć, spróbować, ale niedobre, bo czasami jest tak, jak masz prawie za darmo albo mała inwestycja jest, to po prostu człowiek sobie to nie bierze tego na poważnie, a bo co tam, najwyżej stracę $300, a najwyżej sobie zużyję produkty. No nie? Także to jest coś dobrego i coś też niedobrego, że ta inwestycja jest mała. Ale druga jest strona bez inwestycji, co też jest bardzo ważne, bo wiecie, jak to jest. Może dla mnie ta inwestycja nie jest nie wiadomo jaka duża, ale dla kogoś innego może być jednak dużą, dużą inwestycją. Każdy jest w innej sytuacji i każdy inaczej na to patrzy w danym momencie, prawda? Czyli dla osób, które na przykład nie mogą sobie pozwolić na $300 albo na 2000 złotych na zakup paczki startowej, też fajnie, że mamy taką opcję podzielenia się tymi produktami z innymi i po prostu dzięki temu, że nasi znajomi będą próbować i może ty też sama dane produkty, ty sobie jesteś w stanie rozpocząć ten biznes bez wkładu pieniężnego. Nawet zero. Nawet jeżeli ty na dany moment nie możesz sobie na nic pozwolić, a podzielisz się tym produktem z innymi, prawda, pozbierasz zamówienia, to jesteś w stanie rozpocząć ten biznes po prostu bez żadnej inwestycji. Troszkę wiadomo, wymaga to więcej tutaj czasu i wiesz, i pracy, no nie, bo potrzebujesz wyjść i pomysłowości, tak.
Pomysłowości. Chyba pomysłowości też, bo tak naprawdę, tak jak mówisz, nie trzeba właśnie wszystkiego swoim kosztem, tak? Że ty nie musisz całego kosztu ponosić.
Tak.
Jeżeli już na przykład ktoś chce wypić aloesu połowę zgrzewki, która jest w paczce, powiedzmy, to już po 6 sobie dzielisz i sprzedajesz to co po prostu jest w środku, prawda?
Tak. Mhm.
Więc faktycznie są sposoby, jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego, a wymówek zawsze jest tysiące, tak?
Mhm.
Także to jest wszystko.
Ale naprawdę jest.
No, ja też się z tym spotykam, bo przeważnie właśnie czy cena, czy właśnie się nie nadaje, albo brak czasu i takie rzeczy.
No. Mhm.
Więc jeszcze ostatni mój mit to jest tym odnośnie czasu, dlatego że jednak jest to, właśnie tu dlatego na koniec to nawiążę, <laughs> odnośnie twojego spóźnienia też, Trzeba się uczyć cierpliwości w network marketingu.
Mhm. Aha.
Nie jest to nic szybkiego i ten czas jest tutaj potrzebny i trzeba mieć dużo cierpliwości, słuchajcie, bo nic nie zarabiamy od razu. Network marketing się nie zarabia od razu. To nie jest tak. Nawet jeżeli się sprzeda produkty z paczki startowej, to nie to, że zarabiasz od razu kokosy, zarabiasz, możesz zarobić te 5%, które otrzymałaś od firmy zniżki, na podstawie naszej firmy tak jest, że możesz te 5% zysku mieć, ale tak naprawdę to są małe kwoty, czasami nawet śmieszne. Ja pamiętam, moja pierwsza wypłata w Forever to było 15 czy 14 dolarów. Mówię, uuu, ale już byłam 2 miesiące w domu jako mama na full time, miałam dwoje malutkich dzieci i dla mnie nawet sam fakt to, zarobiłam na kawę, słuchajcie, nie wychodząc z domu.
Ale zarobiłam, nie? <laughs> No, tak jest faktycznie.
<laughs> No nie, więc to jest też ważne, to jest taki ten czas. Czas jest, trzeba, network marketing nie jest to nic szybkiego. To jest dla większości osób nie jest to nic szybkiego, może tak, bo jest to też odsetek, procent mały, bym powiedziała, osób, które może szybko osiągają swoje cele i zarabiają fajne pieniądze, ale naprawdę można zarabiać tak, ale zarabia się fajne pieniądze, jeżeli tylko jesteś cierpliwy, cierpliwa i dążysz do swojego celu i możesz opłacać prawdziwe rachunki prawdziwymi pieniędzmi zarobionymi właśnie z tej naszej piramidy.
To jest malutkie.
Mam nadzieję, że po dzisiejszym live'ie z nami nikt tego nie będzie używał. <laughs> I tyle, także słuchajcie. No, mów, przepraszam.
Ja tutaj jeszcze dodam do tego właśnie, o czym mówisz, że w tej pracy naszej online, Kama, na pewno się ze mną zgodzisz, chodzi o to, żeby zobaczyć swoją taką siebie za kilka lat, ja bym powiedziała, bo to nie jest praca na etat, tak, gdzie faktycznie dostajemy wynagrodzenie od razu.
Długoterminowy taki, długoterminowy musisz mieć obraz.
Tak, to jest taki dłuższy, tak, długoterminowy, gdzie wiesz, że rozpoczynasz coś, co potrwa, żebyś to rozkręciła, żeby to wybudować i powinnaś wiedzieć też, zdać sobie sprawę, jak może twoje życie wyglądać za 3 do 5 lat, dajmy na to. I ktoś może pomyśleć, o, ja nie mam tyle czasu, żeby w takie coś się bawić, może mi to zaskoczy za 5 lat. Ale jeżeli tak myślimy, no nie, że to jest długo, to zadaj sobie pytanie, czy masz inną alternatywę na to, żeby twoje życie inaczej wyglądało za 5 lat. Bo jeżeli nie masz, prawdopodobnie będziesz robiła to, co robisz, będziesz niezadowolona ze swojej pracy, tak jak jesteś dzisiaj, to kiedyś będziesz też tak niezadowolona i po prostu nic się za bardzo nie zmieni. Jedynie co, to nam przybędzie lat i będziemy sobie pukać do głowy, dlaczego ja się tym biznesem nie zajęłam 5 lat wstecz. Tak przeważnie jest.
Dokładnie, dokładnie.
No nie, także to jest takie coś, co to trzeba zobaczyć na zaś.
Bardzo to fajnie ujęłaś.
Jeżeli to przyjdzie szybciej, super, good for you.
Mhm.
Ale jeżeli nie przyjdzie, jak dla większości nie przychodzi, potrzeba paru dobrych lat, żeby to porozkręcać, to przyjdzie, kiedy będzie na to odpowiedni moment, prawda? Ale tak jak na przykład u mnie. Ja sporo poczekałam na ten moment tego takiego boom i tych prawdziwych zarobków.
Powiedz dokładnie, ile lat.
Ile? No, 6 lat. 6 lat pracy, gdzie uczyłam się tego.
Zobacz, zobacz, jaka to cierpliwość, praca, praca.
Tak, pracy, uczenia się tego, jak to robić, podkukiwania, jak inni to robią.
Mhm.
Jeszcze wtedy nie było social media, tak. I faktycznie mi też to zajęło trochę. Może teraz Wam zajmie trochę szybciej, macie więcej materiałów przygotowanych, ale nawet jeżeli, nawet zobacz na swój przykład, Kamila, co będzie, jeżeli nawet za 6 lat od dzisiaj, no nie, będziesz miała zarobki 20 tysięcy dolarów na miesiąc? Czy masz lepszą alternatywę dzisiaj, żeby za 6 lat tak żyć, dajmy na to?
Nie, to jest, nie mam. Nie mam. Jako mama na pełen etat, 2 dni temu mój syn miał 6 lat i uświadomiłam sobie, że jestem przez 6 lat mamą wychowującą dzieci z domu. Słuchajcie, ja pracowałam wcześniej bardzo dużo na full time i po prostu ja sobie nie wyobrażałam wracać do pracy. Ja po prostu miałam jedno baby, potem miałam drugie, tak dlatego, bo nie chciałam wracać do pracy. Mówię, ja też chciałam mieć zawsze więcej niż jedno dziecko, ale mówię, dwoje to maks.
Aha.
Tylko że potem nie chciałam wracać do pracy. I po prostu ten sposób pracy, ja dzięki produktowi w ogóle zainteresowałam się naszą firmą, ale plan marketingowy naszej firmy po prostu był dla mnie tak obiecujący, że mówię, no nie, niech to się powoli tutaj jakby gotuje sobie, rośnie w swoim tempie, takim organicznym, ale to naprawdę po prostu jak mi wskoczę na ten pułap nawet za te 10 lat, to i tak jestem wygrana, słuchajcie, i tak, ja już teraz zarabiam pieniądze regularnie co miesiąc i są to zawsze coraz większe kwoty, więc to jest też fajne i naprawdę to mój mąż cały czas jak patrzy na to naszą zestawienie roczne podatkowe, jak przychodzi, mówi, zobacz kochanie, mówi, twoje wszystkie plany idą w dobrym kierunku, mówi, bo ty procentowo biznes ci rośnie regularnie, to za nasze Global Rally, czy nasz, wiesz, nawet jak sama nie wrzucę Chairmansa, wiesz, sobie tutaj, o, w tym czy w przyszłym roku, to się przypadkiem na niego natknę.
Tak. Oczywiście.
<laughs> Za te 3 do 5 lat, no nie, ale wiesz, to jest naprawdę świetna alternatywa.
Aha.
Także tak jak mówisz, myślę, że tym akcentem, tak jak powiedziałaś właśnie o tym, że czy masz lepszą alternatywę na to, żeby zarabiać za te 5-10 lat, to nie ma nic lepszego niż właśnie zająć się network marketingiem, znaleźć sobie odpowiednią firmę. Ja miałam wczoraj na ten temat live też na swoim profilu, bo to jest ważne, słuchajcie, firm jest coraz więcej tego typu i będzie coraz więcej.
I będzie więcej. Mhm.
Przyglądajcie się uważnie, jakie mają plany marketingowe, jakie mają oferty, co trzeba, czego nie trzeba, za co was będą, jak to mówić, nie charge'ować po polsku chciałam powiedzieć, ale są po prostu różne polisy danych firm, więc zapraszam was do obejrzenia mojego live'u z wczoraj na moim profilu, na co zwrócić uwagę przy wyborze takiej firmy.
I myślę, że tym sposobem chyba już nie będziemy więcej o piramidzie mówić, bo dla mnie to jest temat trochę taki śmieszny, ale no jest cały czas prawdziwy, no bo ludzie jednak w dalszym ciągu po prostu żyją opinią sprzed iluś tam lat, akwizycja, to nie ma nic wspólnego.
Ale ważne.
Ty i ja pracujemy obie online. Ja nawet nie robię spotkań produktowych w domu, tylko pracuję bezpośrednio online, co jest świetną alternatywą.
Ja tak samo.
Po prostu oszczędza mi to czas.
Tak.
Ja mam więcej czasu dla rodziny przez to.
Tak.
Także jeżeli tylko szukasz sposobu na to, żeby mieć ten swój freedom of time i taką wolność czasową i finansową w przyszłości, to na pewno zainteresuj się network marketingiem. I zapraszam Ciebie, jeżeli tego słuchasz, jeżeli jeszcze nie działasz w network marketingu, a chciałbyś, chciałabyś dowiedzieć się więcej na ten temat, jak działa nasza firma, ja chętnie udzielę informacji, Marta również udziela informacji cały czas. Zapraszamy i dziękuję Ci, Marta, dzisiaj za ten dzień, za uwagę i za...
Proszę. Przepraszam za spóźnienie.
Nie ma za co. To jest o tej cierpliwości też mówiłyśmy trochę.
Tak, tak.
To wszystko jest czasu wymaga, także dziękujemy Wam za oglądanie.
Wzięłam cię na cierpliwość dzisiaj.
Słuchajcie, za te wszystkie komentarze. Pozdrawiamy, mam nadzieję, że to było pomocne.
Pozdrawiamy.
Do usłyszenia.
Buziaczki.
Pa.
Dzięki. Pa, pa.